Czas na trzeci tydzień Ultraligi. Zanim jednak pogrążymy się w e-sportowych emocjach, przypomnijmy sobie najciekawsze momenty ubiegłej kolejki. Ja nazywam się Ksenia, a to są Ultra Newsy. Zacznijmy tradycyjnie od tabeli, która zaczyna nam się powoli przetasowywać. Co wyróżnia się na pierwszy rzut oka, to fakt, iż po 2 tygodniach rozgrywek nie mamy już drużyny z zerem na koncie, co jest ewenementem na skalę dwóch ostatnich lat. Poza tym dobrze widzieć Goskille i Iron Wolves, które powoli wracają do łask, choć chyba na to miano będą musiały zapracować nieco ciężej. Na razie wraz z Eską, Dżentelmenami i Diabłami stanowią rzetelne ogony klasyfikacji generalnej. A co słychać na górze? Podobnie jak w poprzednim sezonie, AGO Rogue trzyma się dość mocno. Miejsce Eski dumnie zajęło natomiast Illuminar Gaming, które swoją imponującą grą wciąż podnosi poprzeczkę coraz wyżej. Obie ekipy ścigają się o miano niepodzielnego władcy, a dodatkowego smaczku temu wyścigowi z pewnością dodaje fakt, iż tej wiosny to właśnie Łotrzyki potknęły się jako pierwsze. Poważniejsze zadanie w nadchodzącym tygodniu czeka jednak właśnie wtajemniczonych, którzy podejmą Zero Tenacity w ramach meczu tygodnia. Zobaczymy, czy Klejcu i spółka postawią się biało-błękitnym i zanotują kolejne minę zwycięstwo. IHG i AGO ścigają się nie tylko na planie samego wyniku w tabeli. Rywalizacja odbywa się również w ramach pobijania rekordów indywidualnych, a konkretniej rekordu KDA. W zeszłym sezonie mieliśmy Lakera, który porwał się na spektakularny rekord świata ustalony przez koreańskiego środkowego Chovy'ego, który wykręcił 104 KDA w ramach wiosennego splitu LCK w 2019 roku. I choć Damian zdołał dobić do setki, to poniósł klęskę z rąk potężnego Vejlota.
Nie ma jeszcze dostępnego ultimate, ale to jest kwestia sekund. I spójrzcie, jak pięknie udaje się nie, walkę Veilot! No niezła pozycja dla przeciwnika. W tym wszystkim Laker będzie w stanie przeżyć. Jasny gwint! Nie! Nie! Nie, nie dajcie! Trzymajcie go! Nie!
W tym sezonie o ten nieco dziwaczny tytuł najlepiej fragującego i najmniej ginącego walczy środkowy Illuminar Gaming, Many, który po 2 tygodniach może się pochwalić KDA rzędu 57, co stawia go delikatnie za połową drogi do Lakera i Chovy'ego. Konkretne statystyki Kuby po 4 meczach to 12 eliminacji, 45 asyst i jedna śmierć, która oznacza, że przy następnej będziemy ten zacny wynik dzielić na pół. A to byłaby wielka szkoda.
No dobra, nie przesadzajmy. Szkoda to jest wtedy, kiedy wydarzy się coś naprawdę strasznego. Na przykład, bo ja wiem, zbanują ci trzy postaci, zabiorą czwartą i nie masz czym grać. Albo, co gorsza, zostawią tę czwartą, ale boleśnie ją skontrują. Na własnej skórze przekonuje się o tym środkowy kameleonów, Dawid Sonek, który jak na razie nie zobaczył jeszcze swoich ikonicznych postaci pokroju Kayle czy Kassadina. Ciekawe, czy któraś ekipa w tym sezonie będzie chciała przetestować swoje szczęście. Ach, prawie zapomniałam. Solo bolo tygodnia. Nie wiem, czy to technicznie liczy się jako solowa eliminacja, ale no wiecie, był sam. A poza tym solo bolo i quadra kill w jednym to aż grzech nie wziąć. Zresztą, sami ocencie.
I to musi być KNF, które również pójdzie po to, żeby wziąć tą grę!
VZZ, VZZ strzela!
Chyba że VZZ!
Resety, resety!
Obraca to! Ma resety! Połowa punktu zdrowia, Hexdrinker odpalony!
Nie ma many Ribu!
Wystrzela trzech! Ribu!
Nie!
Pozostaje samemu i upadnie!
Co się dzieje? VZZ Hyper Carry Jinx, proszę państwa! Ale akcja!
Ty, cały ekran oplułem.
Tylko
Nie martw się, Kasper. Zdarza się najlepszym. Poza tym po takim zagraniu to nie wstyd. Myślę, że taką akcją można zamknąć dzisiejszy odcinek. Widzimy się w kolejnych Ultra Newsach. Do zobaczenia.